Ja.
Mega to jest dobre, bo mam na głowie takie chyba punkty erogenne bardziej niż niektórzy.
Do tego stopnia normalnie tak mu było dobrze, że aż się trząsł i mówi, że on jest już w fazie zen.
Po prostu prawie dochodziłem, nie? No to jest takie, że aż cię czepię całego.
Samemu też y, fajnie, ale no lepiej jak ktoś ci tym brzeszczotem po głowie tak robi.
Masaż na głowę był orgazmiczny. No. Tylko ja mam doczepy i nie mogłam odczuć tego w stu procentach, ale podobno było kurwa to zajebiste.